Hejka kochani, witam was w najnowszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w Brawl Starsa i ogólnie dawno nie było odcinków na moim kanale, ale to przez to, że nie miałam czasu po prostu nagrywać. Dobra, mamy tutaj z dnia trzeciego poziom mocy. O, fajnie, fajnie, fajnie. Bardzo fajnie. Możemy sobie chyba ulepszyć go. Tego zadymiarza? Nie wiem, nie jestem pewna. Tak, możemy, ale w sumie ulepszymy sobie... Nie, czekajcie. Yy, Jessica. Chociaż nie, bo na nią mnie nie stać, żeby ulepszyć. Dobra, to sobie ją ulepszamy. No i gramy. O. Ciekawe, czy wygramy pierwszą gierkę. Jestem bardzo ciekawa. Naprawdę, bardzo, bardzo, bardzo. I tak ogólnie ten odcinek będzie mega krótki, ponieważ po prostu muszę wam coś nagrać, ale teraz jest lekka burza, więc no wiecie, o co chodzi, ale... Kurde, tu jakiś zadymiarz jest, do mnie strzela i ja do niego też, ale... Porażka? Dobra. Po prostu jest u mnie właśnie burza, ale przez to, że tak mało odcinków się pojawiało, no to musiałam coś nagrać. I no, to tyle w sumie. Co ja wam miałam do informacji. Dobra, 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 lecimy tutaj, lecimy tutaj, lecimy tutaj. Kurde, bo tam ktoś jest. Jakiś... Kurde, bo tu do mnie strzelają. Dobra, to tutaj. Tu widzę, że ktoś jest zabity, więc... Więc no. Też go zabiję. Dobra, to są dwie skrzynie, które będą moje. Sekunda. Brawo dla mnie. I teraz tu. Jejku, jakie prosta gra dzisiaj. Ta jest akurat. Wcześniej nie było taka prosta, ale teraz łatwo. Trzech zadymiarzy zostało, czyli są dobrzy. Prawdopodobnie. O, wielkie starcie. Tu jest ten zadymiarz. No chodź tutaj. Wygram z tobą na sto procent. Chyba. O nie, jednak nie wygram. Nie wiedziałam, że on ma aż tyle tej mocy takiej. O, ale wygrałam i tak. <laughs> Łatwo z nim. I zagramy sobie teraz jeszcze jedną rundkę i to będzie wtedy tyle tego odcinka. No bo no, na wakacjach częściej się będą pojawiać te odcinki. No bo wiecie, teraz y, jest jednak...
A teraz jednak wystawienie ocen, nie? Trzeba poprawiać wszystko, co się, mo- co się da, żeby po prostu mieć najlepsze oceny, mieć jak, jak najlepsze oceny. Ogólnie jako że jest mój w ogóle pierwszy taki <laughs> rok szkolny, chodzę do czwartej klasy, że dostanę świadectwo z paskiem lub bez, no to to y, chcę mieć ten pasek. Opa! A! <laughs> Pomocy widzowie, to jest trudne walczyć z tym zadymiarzem akurat, ale dobra. Dobra, no i to jeszcze nie do końca załatwił, ale wygra to pewnie. Oczywiście, że wygra to. <laughs> O Boże. A, wygrałam ja, dobra. To fajnie. Dobra, tu mamy takie dwie skrzynie, odblokujemy je. Zobacz. O, dobra, mamy. Dobra, słuchajcie, jeszcze tutaj coś jest. Takiego. O nie, wielkie starcie. Ten ktoś to jest chyba gdzieś tu. Tak, a wygrałam już. Ej, łatwo z nim. No i dobrze się bawię, tylko widzicie sobie, bardzo mi się klaszy. To już na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podobało, dajcie łapki do góry i subskrybujcie. Papatki!